Znaczy pochodzę z gminy Stara Kornica, miejscowość Kobylanek. Pole działania moje, no i na plaży po prostu mam po prostu zrobić rzeźby dwóch postaci.
Mhm.
No, także działam.
Jakie to jest drewno, w którym pan w tym momencie rzeźbi?
Drewno to jest akurat topola. Duże pniaki objętościowe. Można powiedzieć, że jest z czego zrobić po prostu rzeźbę.
To drzewo nadaje się do tego typu właśnie rzeźbienia?
Raczej objętościowe, właśnie dlatego, że objętościowe, to można coś z tego większego zrobić, że tak powiem, i po prostu jest pole manewru.
No dość poważne narzędzia pan używa. To nie jest zwykłe dłutko i młotek.
Nie no, czymś innym to by się raczej nie dało. Wzorowałem się na postaciach po prostu ze święta Nocy Kupały tak zwane, to świtezianki tak zwane.
No i na ten moment jak pan ocenia postęp? Zdąży pan?
Znaczy, jeśli chodzi o postaci, które teraz zrobiłem, to jeszcze daleko do finiszu.
Do finiszu?
<laughs> Właśnie mówię, bo to jeszcze dużo do wykończenia tej postaci. Ja to zarysy zrobiłem, no i czekam, żeby to trochę jeszcze wyschło, wierzchnia warstwa, żeby wyschła, to wtedy lepiej się po prostu obrabia już taką wykończeniówkę.
Skąd w ogóle pomysł, aby pana do tego projektu zaprosić? Rozumiem, że rzeźbi pan na co dzień.
No nie, jestem takim amatorem, można powiedzieć. Znaczy, podobne to robiłem parę takich podobnych, znaczy mniejszych, nie, takich dużych nie robiłem.
Czyli to są rekordowe.
Tak.
Ile waży taki jeden pniak?
No, jak mokry to 400, 300, 400 kilo, gdzieś tak pewnie.
Niesamowite. Ale one zostaną tak, jak są teraz rzeźbione, czy będą już jakieś pokolorowane? Nie wiem.
No to już według inwestora, że tak powiem, bo ja swoje zrobię i mogę tam jakieś farby użyć, coś tam, jakiś pigment czy coś. No raczej tu jest, raczej tu było wskazane, tak, szczególnie do tych wieńców, bo to mają być elementy takie wystroju, to typu jakieś falbanki czy coś, czy tutaj sukienki, wykończenia sukienek, takie wzory, no to raczej wskazane by było, żeby pigmenty użyć.
No to weźmiemy teraz. Przydałby się.
Znajdujemy się na plaży w Porosiukach. Tutaj za naszymi plecami widać początek rzeźby, rzeźb w zasadzie. Wspólnie z Marcinem, radnym tutaj kilku miejscowości, bo nie samych Porosiuk, ale także Sławacinka Nowego, Jaźwin, wpadliśmy na pomysł, żeby po każdym evencie, jakim jest Noc Świętojańska, została jakaś pamiątka. No i w tym roku będą to dwie piękne rzeźby. Wbrew temu, co mówił tutaj wykonawca, to będą rzeźby przedstawiające piękne słowiańskie kobiety.
Czyli dwie panie.
Dwie panie, tak. Zapewniam, że te rzeźby będą przedstawiały, tak jak wspomniałem, piękne słowiańskie kobiety.
Tak, to już będzie któraś z rzędu Noc Świętojańska. To już będzie naszą chyba tradycją taką tutaj w miejscowości Porosiuki. Tu wychodzi to najlepiej, mamy najpiękniejsze miejsce i warunki ku temu, żeby się bawić wspólnie z mieszkańcami okolicznych tu miejscowości na kocykach. Zapraszamy też rowerzystów z Białej Podlaskiej, wszystkich tutaj mieszkańców. No myślę, że będzie wspaniałe, aby pogoda dopisała. 22 czerwca. Zapraszamy.
Nie ukrywam, że chcieliśmy przeprowadzić casting, natomiast modelki potencjalne nie chciały wziąć w tym udziału. Niemniej jednak myślę, że każdy może zobaczyć tutaj, czy będzie mógł zobaczyć pierwowzór wedle własnego uznania. Myślę, że panią dyrektor Goku też będzie można tutaj dostrzec.
Pozdrawiam.
Pani dyrektor ma się niedługo tutaj też pojawić, także będzie można już sprawdzić, czy chociaż trochę się zgadzają wyglądem.
Ja może jeszcze dodam, że takich świtezianek będziemy mieć pełną plażę. Myślę, że wszystkie kobiety będą podobne do tych rzeźb w tą noc.
Wiem, bo gdybyście trochę mniejsze rozmiary zrobili, to być może nawet taką wielką szachownicę i nawet forma gry w szachy takimi.
Był też taki plan, to jeszcze projekt się nie zakończył, za kilkanaście lat być może powstanie szachownica, gdzie figurami będą właśnie między innymi te świtezianki, na przykład królowe, tak? Fajnie, że to się wkomponuje w charakter gminy, nie tylko jednej miejscowości. Przed nami projekty unijne, chcemy wybudować miejsca atrakcyjne turystycznie w gminie Biała Podlaska. W sumie mam nadzieję, że powstanie aż nowych 16 punktów atrakcyjnych dla turystów, także dla mieszkańców. I prawdopodobnie motywem przewodnim każdego takiego miejsca będzie taka rzeźba.
Tak widzę, obserwujecie, siedzicie, coś ciekawego powstaje. Często tu przyjeżdżacie?
Bardzo często, z tego względu, że nasz prezydent Michał Litwiniuk zrobił tutaj ścieżkę rowerową. Jesteśmy tutaj za każdym razem, jak wyjeżdżamy na rowery. Także jest bardzo fajnie.
Chociaż teraz trochę głośno.
Głośno, ale jest przyjemnie. Obserwujemy, jak powstają rzeźby. Michała Anioła spytano, Jak powstają jego rzeźby, chociażby Pieta, to powiedział, że bardzo prosto. Biorę bryłę granitu, odrzucam to, co niepotrzebne i gotowe. Także tym samym właśnie też obserwujemy te dzieło. Jedną kobietę mamy, stawiałem, że powstanie mężczyzna, ale jak rozmawiałem z twórcą, to powiedział, że jest chyba zakochany w tych kobietach i jednak stworzy kobietę drugą.
Pani Aniu, czy te kobiety przypominają kobiety XXI wieku, czy to jednak trochę cofamy się w czasie?
Myślę, że jak już będzie całkiem wykonana rzeźba, to będzie można powiedzieć, czy przypominają, czy nie. Na razie to jeszcze jest takie po prostu wszystko takie ukryte.